Witajcie, kochani, dzisiaj chciałbym was zaprosić do nowej gry, nie wiem, czy serii, ale bynajmniej do gry o tytule Ghost Recon Phantoms. Była ona wcześniej znana jako Ghost Recon Online, ale z jakichś powodów musieli tą nazwę zmienić na Phantoms, dokładnie nie wiem jaką. Będę wam opowiadał o niej trochę podczas wyszukiwania meczy, gdzie to potrafi być nieraz długie. Otóż jest to gra typu FPS, a raczej TPS, zależy, no to zależy od tego, jak akurat patrzymy, ale głównie widzimy za pleców, perspektywę zza pleców naszego bohatera. No i jest to gra właśnie FPS, ale nie jest ona aż taka dynamiczna, jakby się sądzili. Dobra, mam do wyboru trzy klasy: Assault, Recon i Support. Assault, czyli taki zwykły szturmowiec, Recon, Sniper i Support. Dzisiaj zagramy supportem, będziemy chodzili z ciężką bronią na mapie, jak widzimy, metro. Tryb Conquest odpowiada za przejęcie flagi na punktach, jak gdyby. I co jest ciekawostką, jest chyba punktów od A do E, czyli 5. Każda drużyna mniej więcej kontroluje porówno i musimy po prostu, żeby na przykład przejąć A, którą jest w przeciwnej drużynie, musimy najpierw odblokować B i C i tak dalej. Te, które po prostu nie mamy odblokowane. W grze głównym jak gdyby takim atutem jest chowanie się za przeszkodami i uniemożliwienie wrogom strzelania do siebie.
Losing Charlie.
Dobra, jak widzimy, właśnie w tym momencie obserwujemy grę za plecami naszego bohatera. Kiedy wciśniemy prawy klawisz odpowiadający za przymierzanie, kamera zmienia się na FPS. Nasi są oznaczeni taką obwódką. Koleś teraz jest niewidzialny, ponieważ są takie tutaj moce jak gdyby takie abilities. O kurde, jak widzimy, tam jest wróg i wroga właśnie zdjęliśmy. I tutaj granie jest właśnie dynamiczne pod względem strzelanin,
Warning. Heavy casualties sustained.
ponieważ jak widzicie, musimy się co chwilę kryć za przeszkodami, nie pozwalając jednocześnie wrogom na zniszczenie czy tam zabicie nas. Widać, tam jest punkt ciężko okupowany i pilnowany, więc należy, o fuck, ostrożnie i rozważnie podchodzić do tego. Time added, czyli coś przejęli.
Charlie lost.
Tak, szczególnie, że było lost. Jak widzicie, radzę sobie na razie całkiem nieźle, tylko killstreak razy 2? Mi się zdawało, że przynajmniej więcej. O, widzicie, teraz razy 3. Ho, ho. 55 naboi, trzeba się streszczać. Ogólnie szukam ludzi, którzy chcieliby to zagrać, jeśli macie to. Oczywiście gra jest w systemie free to play.
Także dzięki temu wszyscy mogą to spokojnie zagrać. O! Zabiłem go, zabiłem go. Zostało mi tylko 29 jednostek amunicji. Co jest ciekawe i trochę jednak niepokojące, możemy się chować, aby odzyskać życie. Niestety życie regeneruje się w miarę powoli. Nie wiem, czy to jakieś ma zależność od klasy, czy też nie, ale... O, proszę bardzo, piękny headshot. Ogólnie... O, patrzcie, widzicie, tam jest wróg. Kurde, i tam jest trochę. I gra właśnie... O, fuck, on włączył tarczę. Właśnie to jest takie jedno z abilitiesów, kurczę, niektórych ludzi. Pewnie... Fuck. Dobra, dostało mi się, ale nic. Możemy się oczywiście respawnić. Chociaż moim zdaniem fajnie jakby zrobili takie tryby, że nie musimy, no nie respimy się po prostu po śmierci, że mamy tylko jedno życie, tak jak w CS-ie, czy coś w tym stylu. Dobra, także mamy kilka alternatywnych dróg dojścia do różnych tych, które są, jak widzicie, oznaczone takimi po prostu liniami. A wiąże się to z tym, że gra jest osadzona w czasach współczesnych, lekko może jest czasy odbiegające lekko w przyszłość, dzięki czemu właśnie mamy tak nowoczesną technologię cyfrową. A jak? O cholera. Ten taki znacznik, który widzieliście, to odpowiada za przygotowanie naszego karabinu do walki. Fuck! Dlatego tutaj nie ma takiego zjawiska jak po prostu wybieganie za ściany i prucie na oślep, ponieważ musimy tutaj wszystko robić ostrożnie, ponieważ, no wiecie, jak byście biegli z bronią ciężką, zanim byście mogli spokojnie wycelować, to tam jakaś kara musi być podczas biegania, co nie? O, na przykład teraz. Na przykład biegnę, chcę wycelować, muszę sekundę odczekać, nie? Rozumiecie, o co chodzi. Tak jest, także to taki jest pseudorealizm, ale pomaga, no zapobiega takim sytuacjom właśnie, niekoniecznie przez graczy uznawany za czystą. Nie wiem czemu, aha, bo ma tą zasraną tarczę. To właśnie też taka dziwna rzecz, że nie zawsze widać. Ja nie specjaliści, w supporcie nie mam odblokowanej jeszcze żadnej możliwości upgrade'u, jakichś abilitiesów. O, za 112! Trochę mu pociągnęło życia. Jakiś granat wybuch. Nie spodziewałem się go tu, nie powiem. Dobra, chyba tam już nikt nie wyjdzie. Jak widzicie, tam chyba jest jakiś koleś. Aha, dobra, to był koleś. Nie wiedziałem, czy takie światełko, czy co. No właśnie tak teraz co mi przyszło do głowy. Nie możemy zmieniać klasy postaci podczas gry. Jeśli wybierzemy jedną w że tak powiem, lobby, to będziemy musieli siedzieć nią grać przez całą grę. Mamy również broń, jak to nazwać, nie podstawową, tylko broń dodatkową, którą jest pistolet. Granaty musimy kupić za walutę w grze. Oczywiście są tu punkty premium, jak żeby inaczej, która gra free to play by ich nie miała.
Heavy casualties sustained.
Ale ona tylko jak gdyby pozwala nam kupować jakieś rzeczy premium, czyli niekoniecznie aż takie dobre karabinki z tego co, bo można wszystkie wypróbować, zanim się je kupi. A nawet ten, na który nas jeszcze nie stać, jeśli chodzi o doświadczenie i w ogóle. Więc one nie są aż tak dobre, a aczkolwiek no są jakoś trochę zupgrade'owane, żeby nie było, że ci, co płacą, nic z tego nie mają. Z tego, co przegrałem, chociaż no przegrałem to może z góra 2 godziny, nie jest to gra, nie ma tu modelu pay to win. Albo nie jest on aż tak, że tak powiem, nie wiem, obecny, że wiecie, o co chodzi. Także spokojnie możemy sobie powoli grając odblokowywać coraz to lepsze spluwy i do nich dodatki, które na przykład możemy tutaj, teraz nie pokażę, ale można zmieniać tutaj na przykład lunety, czy tam celowniki z różnymi jakby mnożnikami przybliżeń. Tutaj mam chyba teraz X1, czyli widzę tak, jak jest normalnie. Proszę bardzo, kill. Nie możemy coś się przebić dalej, ponieważ jak widzicie, tutaj jest, jak w zasadzie w wszystkich FPS-ach, na pewno w większości zjawisko kampienia. Nie wiem, czy mogę tu się wczołgać? Nie mogę tu się wczołgać, a szkoda. Uwaga, fuck, no widzicie, trochę mnie tu wyczaili. Mam nadzieję, że może mi się... Jest, dobra, jeden padł. Widzicie, teamwork tu jest kluczem do zwycięstwa. No to jak mnie teraz wyczai, to muszę się schować. Zapewne zaraz on dostanie. Dobra, dostał, ale... Tak, jest killstreak, zabiłem go nawet. Jest słodko. It's sweet! Ale teraz wiem, że koleś na mnie czai. Także za chwilę przyciupnę. Dobra, koleś chyba go zabił. Kurwa, jednak go nie zabił. On dostał. No, dostał za jakieś marne, kurde, parę punktów życia. Myślałem, że ten jęk, zawód, kurde, tego gościa. Po prostu był jego jak gdyby ostatnim tchnieniem. Tak.
Otóż to. Także mówię jeszcze raz, jeśli ktoś by się znalazł, to by chciał w to zagrać, piszcie w komentarzu czy coś, chętnie, chętnie z kimś to pogram, ponieważ tutaj gra jako jeden gracz trochę się nie to co mija z celem, co po prostu no fajnie jakby było z kim pograć, ponieważ tu większe można by jakieś sneaky plays robić, czy coś. Nie wiem, co koleś robi. Okej, tamten jest martwy. Drugi martwy. O cholera! God damn it. Ile? 20 punktów życia, jeden strzał i koleś leżał. No, przynajmniej dostanę asystę za zabicie.
Losing Delta.
No, co prawda trzeba trochę wpakować naboi w typa, żeby się go zabić, ale można oczywiście jednym strzałem go zabić, tylko musi być on oczywiście jakiś mega ultra celny, a nie zawsze jest na to czas, jak możecie zacząć po tym.
Warning. Heavy casualties sustained.
Tutaj na razie nie gram żadną taktyką, ponieważ no jak mam zagrać jakąś taktyką, jak nie mam kontaktu z ludźmi.
Losing Delta.
Oczywiście no można, jest kontakt, jest jakiś wbudowany speaker, że można się odzywać do swoich ludzi.
Securing Delta.
Cholera, on ma tarczę. No właśnie, widzicie, to jest ten z jakiegoś, kurde, shotguna. Wygląda to na jeden strzał. Nie no, zobaczcie. Tu właśnie można, jest fajna rzecz, że pokazuje, który liczbę strzałów i chyba ten największy to jest śmiertelny strzał. Ostatni, który dostaliśmy, który nas unicestwił.
Securing Delta.
Z tego co widzę, powoli kończy się mapa za 10 sekund. Gra się skończy, a przejęliśmy tylko punkt do D, czyli no, nawet nie. O, to oni nam bardziej przejęli. Dobra. Jak widzicie, to zdobyłem MVP, nie wiem, co to znaczy. Ale to zdobyłem. Longest Kill Streak Medal. O, fajnie. Czyli w tej mapie zdobyłem największą liczbę zabójstw z rzędu bez śmierci. Score 3000, najwięcej swojej drużyny. Chyba u nich bym się uplasował na trzecim miejscu. No i dobra, i odwrotną sytuację. Teraz chyba z drugiej strony zaczynamy i mamy jeszcze szansę na odkupienie się. I potem wszystkie punkty są liczone, czyli to, ile punktów przejęliśmy do końca obydwu rund. Nam zlicza sumę i kto więcej, ten jest najlepszy. Nie wiem, czy zauważyliście takie fajne, kurde, wślizgi.
Securing Charlie.
Dobra, nie udało mi się. Takie fajne wślizgi, czy tam rzuty, jak podczas sprintu po prostu chcemy sobie, nie wiem, kucnąć czy coś, to możemy to zrobić tak na przykład, o, tak się rzucimy na glebę, albo C na kolankach, kurde, jakiś power slide wykonamy.
Losing Charlie.
Oczywiście to się wiąże z tym, że dostaniemy karę za celowanie.
Warning. Heavy casualties sustained.
I jak widzicie, kurde, oni mają tą OP, jak to się nazywa, tą tarczę, co nie pozwala się przebić nabojom i przez to, kurde, przegrywamy znowu. Tam jest typek, oczywiście nie mogę go dosięgnąć, bo on ma snajperkę. Tam jest drugi typek ze snajperką. Snajperzy są tu cholernie, kurde, upierdliwi. No i chuj tam w dupę.
Oczywiście ja grając snajperem gówno robiłem, a tutaj kurde wszechmogący normalnie. Nie wiem, następny gameplay będzie prawdopodobnie ze snajperką, tak myślę, żeby tam wam zaprezentować tą część gdyby naszego bohatera, część bohatera, tak to się zabrzmiało. Jako jedną składową gry, którą jest właśnie snajper. Która się kampią gnoje i gówno można zrobić, szczerze powiedziawszy.
Charlie lost.
Bo tam się... I w tej mamy wszędzie to są goście, no mówię, gówno możemy zrobić w tym momencie. Teraz tylko trzeba bronić tego punktu. Oczywiście to przegramy, bo nam już C przejęli, a C jest...
Securing Charlie.
No i tu, kurde, tu jest snajper. Czemu go nie może zdjąć ten ciota? No ja nie rozumiem tego. Widział dokładnie, skąd dostałem. No ale po co? Po co strzelać do gościa?
Losing Charlie.
Przecież można sobie pobiec i dostać samemu banie. Jak widzicie, snajperzy, paru snajperów to jest podstawa zwycięstwa. To oczywiście musimy zrobić tak, wybierając po prostu naszą drużynę, żeby mniej więcej równomiernie było każdego. Czy tam zależnie od stron, od możliwości przejścia, żeby na przykład był jeden snajper na jedno przejście, czy no, fakt, coś nie wiem. No super. No nie wiem, jak typkowi się udało zestrzelić mnie podczas ruchu. Dobra, taki kozak, zobaczymy strzelbą, jak sobie poradzimy. Dokładnie tą samą, którą on mnie zabił. Znając życie, będzie to chujowa opcja. <laughs> Także. Co jeszcze teraz pominąłem, a jest całkiem fajną informacją. Jeśli któraś z drużyn przejmie punkty, to dodaje się do czasu, który jest w górnym prawym rogu się znajduje, dodaje po prostu parę tam sekund, zwiększając po prostu szansę na przejęcie większej liczby punktów, co się wiąże z wyższą tam nagrodą wygranej i wygly, i wygly. Cholera, i tam jest oczywiście kurde snajper pewnie. Póki co, póki gram w tą grę, czyli od wczoraj wieczór, a gdy wyjdzie ten filmik na ujrzy światło dzienne, będzie to przedwczoraj wieczór. Rozegrałem 3 mapy chyba, znaczy na 3 mapach swoje potyczki. Więc nie jest to może imponujące, ale jak na free to play. O, patrzcie, trafiłem go chyba nie. Ja za 9! Normalnie robię mecz życia. Nie wiem, czy go zabili, czy nie. Nie. Przez to nie możemy go niestety przestrzelić. Ale możemy zobaczyć mniej więcej, co robi. No i włączył sobie tam zasraną tarczę. I zaraz mi się oberwie w łby tak, że zginę. O, widzicie, tam jest typek. Dostał banie.
Co, myślisz, że go nie widać? <laughs> Haha. Ale zaraz pewno dostanę plecy. Wiedziałem. Nie wiem, jakim cudem dostaję stąd.
Losing Bravo.
Kurwa. I skąd dostałem? No oczywiście z pleców! Subcio. Uwielbiam dostawać z pleców. Kurde, przydałoby się jednak coś, żeby naboje robiły więcej szkody, ponieważ nie jestem zwolennikiem tego, żeby wpakować pół magazynka w typa, zanim się go zabije. Bo jednak nawet jeden strzał w stopę, czy tam w nogę potrafi, kurde, naprawdę nieźle namieszać w zdrowiu w realnym życiu. Znaczy, no, nigdy nie dostałem, żebym, kurde, wiecie, mógł to oprzeć o swoje doświadczenia, ale jednak logika, no kurde, w tych czasach dostaniesz, kurde, nie wiem, w nogę z kolanka, ktoś się kopnie, kurde, sękasz jak nie wiem co, ale tu jednak adrenalina też robi swoje.
Losing Bravo.
No nie wiem, trudno powiedzieć. Aczkolwiek jednak nie lubię wpakowywać połowy magazynka w typa, żeby go zabić.
Securing Bravo.
Jest! W końcu zabiłem kogoś za pomocą shotguna. Możemy też takie przeszkody przeskakiwać klawiszem E. Widzicie, mamy press E to climb, spacebar to cover. A teraz sobie tu przejdziemy, zobaczymy, co to nam da, czy to czasem nie był strzał w stopę. Jeśli już o strzałach w stopę mówimy. Kurde, tam się wydaje, że nikogo nie ma, ale to się mówię, tylko wydaje. Ponieważ tam mogą się właśnie kryć wrogowie. O, właśnie jak za tamtym zakamarkiem. Kontrol, nie wiem, co dają te mnożniki jeszcze. Plus 20 do kontroli, plus ileś tam do czegoś. O, ładnie dostaję. Nie wiem, czy widzi, celuje. Teraz niby celuję tam, ale oko mam na typa, gdzie strzelałem wcześniej. Cholera, można by było tam iść. Fuck. Coś wybuchnęło. Granaty. Detected by scan, oni widzą, że tu jestem. To niedobrze. Ale ja też ich widzę. Cholera. To jest to właśnie, że wybuchy. I cholera, z tyłu dostałem? O, widzicie, timer frag, czy dostałem od granata. Kurde, granaty można kupić za gotówkę w grze, no ale one są cholernie drogie. Ja nie mam naprawdę pojęcia, czy się opłaca je kupić. Jeśli ktoś w to grał i wie, czy się opłaca je kupić, proszę napiszcie to w komentarzu, będę bardzo wdzięczny za tą informację. Bo jeszcze nie przeliczyłem tutaj mniej więcej, ile za killa się dostaje i po prostu czy się granat zwraca, nie wiem, po dwóch killach, czy co.
Czy jak, znaczy się. Więc, ale jeśli to się mniej więcej równoważy... Jezus, co ja zrobiłem? I snajper, oczywiście co headshot, nie? Ja nie wiem, czy to po prostu na pewno są cheaterzy. No nie, dwa strzały dostałem? Ajajaj, dobra. Ten był śmiertelny i chyba przeważył w ogóle całe moje życie. Ciekawy jestem, gdzie można sprawdzić, gdzie mogę, ile ma maksymalnej liczby życia. Zostało mi półtorej minuty do przegranej, bo tego raczej nie wygramy.
Losing Bravo.
Chyba że cudem przejmiemy dwa punkty, wtedy i tak się zwiększy limit czasowy. A, dobra. Póki co grajmy tak, jak jest. Tu by się mi teraz przydał snajper i to właśnie nim będę grał w następnym odcinku, który ukaże się, jak się okaże, jak się ukaże. Dobra, kogoś przynajmniej zabiłem. Tam jest od chuja snajperów. Jezus, ten coś się tutaj gdzieś znalazł. Dobra, od osłony do... Fuck, granat! Dobra. Słyszałem, mówię, coś tu się turla, mówię, kurde. I tu granat. <laughs> Niestety. Tak jest. Dobra, wracamy do naszego tego, ponieważ shotgunem to gówno zrobimy. Gdzie granat ładnie odbiera życia. A nie tak, że...
Bravo lost.
Okej, czyli nam jeszcze przejęli brawo. I dostaliśmy 4 minuty dodatkowej gry. Och, trochę tego będzie. Zobaczymy. O, macie, o! Oczywiście dostałem, tu się nie powinniśmy skakać. Ale dostałem jakieś instant heala, więc no też dobrze. Szkoda, że nie ma takich, nie wiem, painkillerów jak to w Max Payne albo czegoś z adrenaliną, żeby móc sobie zregenerować kawałek życia. Dobra, na razie tam się jeszcze bronią, więc spokojnie można bez obaw tu dojść. A zmienimy pozycję, żeby tam dojść. Kurwa, no i już tu napierdalają, no. Tu nigdy nie wiadomo, za którym winklem czai się wróg. No dobra, jest ten. Chodźmy trochę tutaj. Ciul! I low health, ok, take to cover. Kto mnie zabił? Ten, co się tu czołga. No tu widzicie, to by się na przykład granat przydał. No ale nie mam granatów, super. Back to loadout, no muszę store, a store tylko mam dostęp z poziomu menu. Niestety. Także nic tu nie mogę zrobić w tym momencie, kochani. Ale co nic nie szkodzi, nic nie stoi na przeszkodzie temu, żeby teraz iść ich trochę rozkurwiać ich. No tu jak spadnę, to mi się nic nie stanie raczej. Co to jest jakiś kurde wagon z chińskim żarciem. No ale tu patrzę już kurde idą. Idzie wojna. Będzie wpierdal. Dobra, tam jeszcze chyba ktoś żyje, więc mam nadzieję, że nic zaraz nie zabije. Idź kolej, zobaczę, czy przeżyjesz. O, widzicie. Insta death.
Dobra, nie zostałem dłużny. Okej, tam się koleś kryje. Ten na razie żyje. Okej, tamten już może się chyba pożegnać z życiem. Tak jest, dobra. Także udało mi się. Fuck! Nie wybiegaj tak! Kurwa mać. I oczywiście piękny, kurde, snajperek się przykampił. Mówię, następny gameplay będę walił, kurde, ze snajperem, to będę koksił. Znaczy, powinienem koksić. Oh, ale fajnie, gdyby można było strzałem w dowolną część ciała zabijać. No jednym strzałem w dowolną część ciała może można było zabić typa, bo jednak snajperki, które nie mogą tak robić, są trochę... I są oczywiście, je trzeba przeładowywać tak po jednym strzale, są trochę do dupy, co by nie powiedzieć chujowe. Ale dobra, za 2 minuty rozgrywka się zakończy. Jakiś kurde gówniany samochód. A, chyba trochę mi przeskoczyło. Jak tam moje pingi? Moje pingi mogą być lepiej. No i kurde, nie wiem czemu tak wyskakuje. Muszę chyba dojść do tego. O, spacebara walnąć. Okej, kill jest. Tu się typek chowa. Wychyl się, wychyl i no. O fuck. Kurde, on ma tarczę, trzeba to spieprzać. Low health! O dobra, jakoś to żyjemy. Jakoś to żyjemy. Żyjemy, kurde, tutaj. Jest dobrze, kawa w chuj. O, ciekawe czy... Fuck, mi się nie udało. Nie wiem, to tak trochę wygląda, jakby oni mieli jakieś, kurde, gówno. Nie wiem, czemu to aż tak jest takie dobre, że to tak działa długo i wszystkie kule. To pole powinno absorbować jakąś część na przykład kul, żeby mu tak trochę to... Dziwnie wygląda, to jest jakieś pole elektromagnetyczne, wygląda jakiś kurde hologram, a hologramy, jak wiecie, jak powszechnie ogólnie wiadomo, są... No można przez nie wszystko przekładać, tym bardziej naboje. A ja się ciebie nie boję, bo mam w dupie naboje. Dobra, definitywna jest przegrana, z jednym punktem zostałem i tam chyba z dwoma. Możemy sobie, nie wiem, zaklaskać w rytm, kurde, Rubika.
No tu jakiś impuls EMP. I teraz co? Jestem na ostatnim miejscu. Pięknie, nie mogło być lepiej normalnie. Defeat, jakiś ten dostałem, nic, żadnych kurde. Żadnych niczego. XP Gained. O, jak widzicie, tu mamy właśnie no, summary, kurde, lola, zliczenie, sumę, wszystko, gówno. Nie wiem, dobra, czyli jeszcze wam pokażę tylko. O, widzicie, dostaliśmy APS albo Blackout. Co czym się charakteryzuje? Blackout, Short Snippy Devices, ok, a APS? O, dobra, widzicie, to było OP, więc weźmy APS. Jest ten nowy awatar, super, właśnie to takie dziwne rzeczy można odblokowywać. Okej, także sobie tutaj widzimy, mamy APS, poziom pierwszy, nie wiem, czy to jakieś coś później się odblokowuje. W snajperze mamy do wyboru, o, to możemy upgrade'ować. No właśnie, miałem wam pokazać wszystkie rzeczy, które można to kupić. Do snajpera widzicie, mamy Assault 5,5, 1,5, znaczy 5,5, kurde. Stawiam sobie 5,5. Od 3 do 9, tu mamy większego zooma. Możemy sobie wypróbować, nie płacąc za to. O, zoomik 150, kurde. Celujemy 131, czyli widzicie, jak dobrze wycelujemy, możemy spokojnie na jednego hita ludzi z tej snajperki, którą mamy, ściągać. Dobra, trzeba także tak to by wszystko było w tym odcinku. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego, jeśli on się pojawi, a raczej na pewno się pojawi. Także grałem dzisiaj w grę Ghost Recon Phantoms. Dzięki za oglądanie, subujcie, komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się. Heja!